Jestem w Rabce Zdrój. Czekam teraz na pojazd do Rokicin Podhalańskim. Zaraz tu podjedzie taksi. Nie wiem, kto tym taksi będzie kierował. Może jakiś pan, może jakaś pani. Ale jest godzina za 10 19. Jestem na dworcu w Rabce Zdrój i będę się kierował na Rokiciny Podhalańskie koło Raby Wyżnej. Już tyle czasu tu nie byłem, ale myślę, że nie będą mieli za złe tego i przyjmą mnie. Także jutro coś będę nagrywał już kamerą GoPro na terenie Rokicin. Fajne są szlaki Jana Pawła II, a dokładnie księdza kardynała Karola Wojtyły, który tam przyjeżdżał do sióstr Urszulanek, klasztoru, który już nie istnieje, ale szlaki są dalej.